osiemdziesięcioośmioletnia mistrzyni Microsoft Paint. Witam na moim kanale I T Edu News związane z edukacją w nowych technologiach. Pewnie nie raz słyszeliście, że ktoś tworzy cuda w Paincie. Chciałbym Wam zaprezentować twórczość osiemdziesięcioośmioletniej kobiety i tym samym zainspirować do twórczości, niezależnie w jakim wieku jesteście. Concha García Zaera, osiemdziesięcioośmioletnia babcia z Walencji w Hiszpanii, stała się nocną sensacją na Instagramie. Niektóre babcie spędzają czas w ogrodzie, niektóre robią na drutach, ale Concha García Zaera lubi hobby, które jest dość niezwykłe wśród jej przyjaciół. Ona rysuje tylko w Paincie. Odkryła program po tym, jak dostała od swoich dzieci komputer. I od tamtej pory po prostu tworzy. Mój mąż zachorował i musiałam się z nim zająć, więc nie mogłam wychodzić zbyt często, powiedziała Zaera dla gazety El Mundo. Zaczęła malować małe rzeczy. Po pierwsze dom. Następnego dnia dodałam górę. Krok po kroku dodawałam detale, a ostatecznie efekt był bardzo ładny. Zaera spędza około dwóch tygodni na jednym kawałku i skupia się na szczegółach. Zaera publikowała swoje arcydzieła na Facebooku, ale jedna z jej wnuczek zaproponowała, aby zamiast tego używała Instagrama. Jak twierdzi artystka, nie rozumiem zbyt dobrze, dlaczego moje rysunki zwracają tak dużą uwagę. Uważam, że są to bardzo proste rzeczy. Z tego, co udało mi się znaleźć w internecie, pani Zaera brała kiedyś udział w zajęciach z malarstwa olejnego. Więc to nie tak, że po kilku minutach w Paincie tworzy się takie rzeczy. Posiada komputer z Windows siedem i myszą i to wszystko. Nie trzeba wydawać fortuny na Photoshopa. Hiszpańskie media okrzyknęły ją paintową influencerką. Poniżej w opisie odcinka będzie zamieszczony link do jej konta na Instagramie. Autorka tych prac całe swoje życie spędziła pracując w laboratorium fotograficznym. Z tego, co udało mi się przeczytać odnośnie jej historii i początkach z Instagramem, tej nocy rysowałam i miałam telefon obok siebie. I nagle zaczął wydawać cichy dźwięk. Klik, klik, klik. A potem bez przerwy. I przestraszyłam się. Nie wiedziałam, co się dzieje. Okazało się, że to był mój post na Instagramie. Znalazłem również jeszcze jeden wpis. Przykry, ale godny uwagi. Moja rodzina jest bardzo szczęśliwa, że ludzie cenią moje rysunki. Moi przyjaciele, chociaż są znacznie młodsi ode mnie, bo ci, co w moim wieku, niestety, przestali być na świecie. Nie doceniają. Myślę, że dzieje się tak, dlatego że oni nie mają i nie biorą czynnego udziału w social mediach. I nie rozumieją, ponieważ nie są zainteresowani i nie doceniają tego. W moim odczuciu ta cała historia jest autentyczna. Pani Zaera wygląda na zadowoloną, lekko przestraszona z tym, co się dzieje. Widać skromność, w jej pracach dosłownie widać inspirację tym, co ją otacza każdego dnia.
Takie okruchy życia i żywe kolory to jest coś, co bym na przykład chciał mieć na pulpicie. Jak sama twierdzi, niektóre z jej prac są zainspirowane pocztówkami. Moim zdaniem pozytywne wibracje są cool. Niektóre projekty są tak przygotowane, że nadają się idealnie na haft. Natomiast niektóre z jej prac to nie tylko wprost wyciągnięte zdjęcia z życia, ale na przykład stara się dokładać elementy, które chciałaby zobaczyć. Między innymi sarna z wianuszkiem z kwiatów, czy jeleń z koroną z polnych kwiatów. Mam odczucie, że to taki ożywiony wektor. W jej twórczości możemy spotkać sporo krajobrazów, architektury, fauny i flory, wnętrza i oczywiście fanarty, na przykład Mary Poppins oraz wiele innych. Profil Zaery na Instagramie powstał w marcu dwa tysiące osiemnastego roku i od tamtego czasu urósł do ponad trzystu tysięcy obserwujących. To całkiem pokaźne liczby jak na sto dwanaście postów. Oczywiście pomogło w tym zaangażowanie jej wnuczki, wywiad w gazetach, jak i w internecie. Dobry temat w dobrym momencie. Wrażliwość i można by rzec przeciętność i bum. Wielokrotnie zdarzało mi się prowadzić zajęcia komputerowe dla seniorów. Jest to dość ciekawe doświadczenie i zarazem wyzwanie. I moja prośba do młodego pokolenia, jeżeli macie babcie czy dziadków, pomóżcie im w zrozumieniu nowych technologii. Nie odrzucajcie ich. Oni nie mieli okazji, tak jak wy, dorastać otoczeni światem komputerów, co dopiero internetu, który jest teraz. A przypominam, on się mocno zmienił i nie jest tak zrozumiały jak chociażby dziesięć lat temu. Czasem rządzi się innymi prawami. Może ktoś z twojej rodziny odnajdzie pasję na nowo, mimo podeszłego wieku. I dasz mu nową radość i pasję. To cenniejsze niż złoto. Temat w moim przekonaniu nie został w pełni wyczerpany. Piszcie proszę w komentarzach, jakie tematy związane z tym kanałem Was interesują. Poniżej w opisie znajduje się link, gdzie możecie zgłaszać swoje propozycje tematów dla tego kanału. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania i na moje pozostałe social media.